Trzy powody, dlaczego ciągle widzisz powtarzające się liczby 4, 4, 4, 11, 11, 2, 2, 2 i inne liczby anielskie. Po pierwsze, to może być oznaka twojego przebudzenia duchowego. Może być to znak, że nadchodzi dla ciebie wielka transformacja. Idą zmiany. Te zmiany, których nawet się boisz, będą dla ciebie dobre finalnie. U mnie tak było, że te cyfry zwiastowały mi nową rzeczywistość, że mam przestać robić to, co robiłem. To był wyraźny znak dla mnie, który tak interpretowałem, że nie mogę dłużej stopować się przed tym, co naprawdę czuję, że chcę robić. I tu się kłania punkt drugi. Możesz te cyfry interpretować jako znak, że coś należy już odpuścić. To może być twoja dawna praca, to może być dawna znajomość, to mogą być substancje czy jakieś jedzenie, które już wiesz dawno, że ci nie służy. Te liczby anielskie będą prowadziły cię intuicyjnie, więc odbieraj te znaki. Gdy widzisz taką liczbę, zastanów się, co to oznacza. Wersja ciebie z przyszłości zawsze cię pokieruje. I po trzecie, to najczęściej oznacza, że masz przy sobie boskie wsparcie i prowadzenie, że twoje anioły, twoi stróżowie są przy tobie w tej chwili. To oznacza, żeby ufać źródłu, żeby ufać intuicji. To znaczy, że już jesteś na dobrej drodze, że masz po prostu kontynuować, oddać się temu boskiemu prowadzeniu i wczuć się w ten głos, naprawdę. Połączyć się z wibracją swojego serca i robić to, co ono ci mówi. Te liczby to jest Bóg dosłownie komunikujący się z tobą, dający ci znaki, wskazujący ci właściwe drogi.